Ja wierzę, że żeby przyciągnąć uwagę, trzeba wkurzyć 80% ludzi, żeby trafić do swoich 20%. 99% pytań, starając się nie urazić nikogo i wypowiedzieć tak, żeby wszystkie korpo okrągłe zdania pasowały do każdego, no to ten content nie będzie interesujący i bardzo rzadko przełamie twoje status quo. Ale jak ja wiem, do których 20% chcę dotrzeć i nie boję się powiedzieć, słuchaj, jak chcesz osiągnąć rezultaty w marce osobistej, to jak będziesz postował raz w tygodniu, to fajnie, ale to jest tak, jakbyś raz w tygodniu chodził na siłownię. Kiedy zrobisz tego bicepsa? No, jeżeli chcesz, masz teraz motywację, chcesz działać, to przez jakiś czas tej pierwszej fazy publikuj codziennie, rzucaj codziennie makaronem o ścianę, wyciągaj wnioski, ucz się, a potem dojdź do momentu, w którym publikujesz 2 razy, raz w tygodniu, taki, który jest komfortowy dla twojego biznesu. Ale jak chcesz się czegoś nauczyć, no to musisz to robić często. I zobacz, ten komunikat wkurza sporą część ludzi, bo ja mówię to, co część guru mówi, nie, no jasne, jeden raz w tygodniu możesz, nie ma problemu. A ja mówię, nie, to jest problem. Nie? Czyli mówię już do konkretnej osoby i przełamuję pewien status quo.